Siema, dzisiaj powiem o oddechu. Jest to mega ważne, a również mega niedoceniane przez zawodników i przez trenerów. Ogólnie wyróżniamy w organizmie układ współczulny i układ przywspółczulny. Układ współczulny odpowiada za to pobudzenie, za agresję na treningu, a układ przywspółczulny odpowiada za relaks. I my w ciągu dnia jesteśmy przestymulowani, nasz układ nerwowy jest przestymulowany i w większości w ciągu dnia, kiedy się gdzieś spieszymy, kiedy mamy mnóstwo obowiązków, mnóstwo rzeczy na głowie, jesteśmy w tym układzie współczulnym. I tak samo w trakcie treningu jesteśmy w większości w układzie współczulnym, bo jest to potrzebne, kiedy podnosimy na przykład ciężkie ciężary, no to organizm musi wejść w ten stan współczulny, a rolą oddechu jest to wyciszyć, czyli przejść do układu przywspółczulnego. Czyli jak robimy trening, to po zakończeniu treningu dajemy sobie kilka minut na oddech. Oddychamy przeponowo, oddychamy żebrami do przodu, do boku, do tyłu, czyli tak zwany oddech 360 stopni. Oddychamy naszą przeponą i dobrym wyborem jest zainstalowanie sobie aplikacji OAK. Jest to aplikacja, gdzie są tam różne ćwiczenia oddechowe. Wybieramy sobie tam tryb właśnie ćwiczeń na wyciszenie. Klikamy sobie na kilka minut i to pozwala wyciszyć nasz układ nerwowy i dzięki temu po treningu nasz organizm wie, że trening jest zakończony i może rozpocząć fazę regeneracji od razu po treningu. Również dobrym sposobem na takie wyciszenie jest okres przed spaniem, szczególnie dla osób, które trenują późnym wieczorem lub do późna pracują, to żeby poprawić jakość snu, żeby ten sen był głębszy, żeby łatwiej było usnąć, trzeba wyciszyć ten układ nerwowy i właśnie idealną opcją są ćwiczenia oddechowe. Także dziękuję bardzo. Na razie.